Chcemy, aby ten najbliższy, bardzo długi weekend majowy był na polskich drogach bezpieczny. Chcemy, aby ten trend spadków wypadków drogowych, spadków ofiar został utrzymany. Nad tym będą pracowały służby, które na co dzień odpowiadają za bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Taką służbą jest m.in. Inspekcja Transportu Drogowego. Spokojnego, bezpiecznego dotarcia do celu oraz spokojnego i bezpiecznego powrotu. Szanujmy się nawzajem, jedźmy bezpiecznie, stosujmy się do znaków, stosujmy się do reguł, do przepisów prawa, bo to nam zapewnia swobodne i bezpieczne dotarcie do celu. Bardzo gorąco dziękuję na ręce pana ministra Alvina Gajadhura wszystkim inspektorom transportu drogowego, którzy są stale obecni na polskich drogach, dbają o to, żeby na przykład ten przejazd pojazdów ciężkich był bezpieczny. Inspektorzy będą również obecni podczas długiego weekendu. Będziemy mogli również na nich liczyć w ciągu tych najbliższych dni majowych.
Inspektorzy transportu drogowego będą dbać na polskich drogach o szeroko rozumiane bezpieczeństwo. Z jednej strony skupimy się na tym ciężkim transporcie, na kontroli ciężkiego transportu, kontroli ciężarówek, kontroli autobusów. Będziemy sprawdzali, czy pojazdy są sprawne technicznie, czy kierowcy trzeźwi, wypoczęci, tak aby ten transport drogowy odbywał się bezpiecznie. Na polskich drogach działa ponad 500 urządzeń rejestrujących, które działają w tak zwanym systemie CANAR, systemie fotoradarowym i one również będą dbały o to, aby na polskich drogach było bezpiecznie. Fotoradary, odcinkowe pomiary prędkości stoją w miejscach najbardziej niebezpiecznych, tam gdzie dochodziło do wypadków i przyczyniają się do poprawy bezpieczeństwa na polskich drogach. Kierowcy zwolnili, kierowcy jeżdżą bezpieczniej. W pierwszym kwartale tego roku liczba naruszeń, liczba przekroczeń prędkości zarejestrowanych przez urządzenia automatyczne spadła o blisko 30% w porównaniu do analogicznego okresu ubiegłego roku. Mamy nadzieję, że ten weekend przebiegnie bezpiecznie i że bezpiecznie będziemy wyjeżdżali na majówkę i bezpiecznie z tej majówki wrócimy.